W jednym z londyńskich pubów dochodzi do transakcji między Nate'em, któremu towarzyszy Sally, a Talbotem, prawą ręką niejakiej Catherine Marlowe. Drake zamierza oddać swój pierścień, który odziedziczył jako potomek słynnego korsarza i podróżnika Francisa, w zamian za walizkę gotówki. Barter jednak nie dochodzi do skutku, bo pieniądze okazują się być fałszywe. Dochodzi za to do rozróby, z której jednak cało wychodzą nasi bohaterowie. To znaczy cało wychodzą jedynie z budynku. Bo później zjawia się Catherine Marlowe i zabiera Nate'owi naszyjnik, po czym jeden nadgorliwiec strzela do nich zupełnie bez polecenia. Ekipa Catherine ucieka, a my dostajemy przykrą cutscenkę z umierającym Drake'iem i Sullivanem, która szybko zmienia się we flashback sprzed dwudziestu lat. Młody Nate przybywa do Kolumbii, a dokładniej do Kartageny, gdzie w muzeum swojego przodka Francisa Drake'a szuka śladów jego dziedzictwa. Znajduje pierścień, który w przyszłości będzie nosił na szyi, ale co ważniejsze, poznaje pewnego złodzieja, którego w przyszłości będzie nazywał przyjacielem. Młody widzi, jak Sullivan majstruje przy gablocie, ale nagle zjawia się ochroniarz i rozgania towarzystwo.
Chodzimy po dachach, cała prawda w zepsutych chłopakach.
Drake śledzi swój cel i kradnie mu kluczyk do gabloty, przy okazji po raz pierwszy widząc Catherine Marlowe, która już wtedy była stara. Sally jako doświadczony złodziej w porę orientuje się, co jest grane i ostatecznie łapie Drake'a. Jak się pewnie spodziewacie, młody wywiera na nim wrażenie, ale póki co Sally odbiera, co do niego należy, i wraca do Marlowe. Ich drogi przecinają się ponownie tego samego dnia wieczorem, kiedy to Drake ubiega go w kradzieży pierścienia, który pozwolił deszyfrować zagadkę Francisa. W pogoń za Nate'em ruszają ludzie Marlowe, a Sally kilkukrotnie pomaga mu się ich pozbyć. Ostatecznie mężczyzna zabiera młodego złodzieja do baru, gdzie tak naprawdę zaczęła się ich długoletnia przyjaźń. Wracamy do czasów obecnych. Okazuje się, że dwóch trupów tak naprawdę ma się świetnie, bo strzelającym był niejaki Charlie Cutter, dobry znajomy naszych bohaterów i człowiek, który najwyraźniej zdradził Catherine Marlowe. Cała akcja była zaplanowana po to, by nikt nie deptał im po piętach. Kobieta odjechała z falsyfikatem pierścienia, a w posiadaniu prawdziwego wciąż jest Drake. Sytuacja jednak wciąż okazuje się być patowa, bo stara Kate cały czas ma przy sobie talizman zagadkę, który należy otworzyć. Nathan, Sally i Cutter zakradają się do jednego z londyńskich podziemnych magazynów Catherine i otwierają talizman. W środku jest mapa ze wskazówkami dotyczącymi tak zwanej pustynnej Atlantydy, czyli ukrytego miasta z mosiądzu. Problem jest jedynie taki, że Francis nie wskazał dokładnego miejsca, a obszar rozciągający się na dystans sześciuset kilometrów pustynnych stepów, które omijają nawet Beduini. Nagle zjawiają się ludzie Marlowe, więc nasza grupa musi znikać, a w ucieczce pomaga im Chloe. Drake dochodzi do wniosku, że poszukiwania powinni zacząć w dwóch miejscach zaznaczonych na mapie, dlatego też Charlie i Chloe lecą do Syrii, natomiast Drake i jego przyjaciel do Francji. Docierają do średniowiecznego zamku i znajdują kolejną wskazówkę – ułamany talizman. Szybko jednak orientują się, że twierdza zostaje podpalona przez Talbota, dlatego nie pozostaje im nic innego, jak dołączyć do ekipy w Syrii.
W średniowiecznej budowli na Bliskim Wschodzie ekipa znajduje drugą część talizmanu. Okazuje się, że Francis Drake, działający na zlecenie królowej Elżbiety Tudor, zacierał wszelkie ślady swojej podróży. Najwyraźniej odkrył coś niepokojącego, ukrył to i wrócił do domu z pustymi rękoma. Jego rzekomy potomek Nate rzuca na sprawę nowe światło, a w zasadzie rzuca światło na globus, który wskazuje im lokalizację. Nie są to jednak dokładne koordynaty, ale przynajmniej wskazany został kraj – Jemen. Po rozwiązaniu zagadki i dowiedzeniu się czegoś ważnego, jak to w każdym Uncharted, zjawia się antagonista. W tym wypadku ludzie Marlowe. Podczas ucieczki Charlie Cutter dostaje strzał ogłupiający. Oddaje notatnik z poszlakami na temat pustynnej Atlantydy Talbotowi, a potem rzuca się na Drake'a. Sullivan w trosce o swojego przyjaciela jest gotowy nawet zastrzelić odurzonego Cuttera, lecz w ostatniej chwili przerywa mu Chloe. Whistle dochodzi do siebie, ale nie na długo, bo po raz kolejny zostaje złapany i tym razem kończy się to uszczerbkiem na zdrowiu. Jego przygoda kończy się w tym miejscu. Charlie wraca do domu, a opiekę nad nim będzie sprawować Chloe, której również już nie zobaczymy. By całkiem sprawnie poruszać się po Jemenie, Sullivan na prośbę Drake'a wydzwania Elenę Fisher. Ich relacje po raz kolejny Facebook mógłby określić mianem to skomplikowane, aczkolwiek kobieta martwi się zarówno o Sully'ego, jak i o Nate'a. Po odnalezieniu ostatniej wskazówki lokalizacji pustynnej Atlantydy, tym razem to Drake zostaje dziabnięty, efektem czego są halucynacje. Budzi się przy stole z Catherine Marlowe, a potem rusza w pogoń za Talbotem. Zostaje jednak zatrzymany przez Ramzesa, pirata, który na zlecenie Marlowe miał się go pozbyć. Ten, jak to pirat, nie posłuchał się starej Kate, zabiera Drake'a do portu i oferuje mu wymianę. Informacje o pustynnym mieście z mosiądzu w zamian za Sullivana, którego rzekomo więzi gdzieś na statku. Sally tak naprawdę jest w rękach Catherine, ale Drake nie mógł jeszcze tego wiedzieć. Nathan ucieka ze starego portu, ale nie na brzeg. Wdrapuje się na statek, by ruszyć na ratunek przyjacielowi. Podczas rejsu rozpętuje się sztorm, a dodatkowe wybuchy na statku nie pomagają w utrzymaniu go nad powierzchnią wody. Ostateczna konfrontacja z Ramzesem kończy się próbą zatopienia wszystkich na statku. Drake'owi udaje się jednak wyskoczyć, ale fale same znoszą go na brzeg, wprost w ręce Eleny, która mówi mu o prawdziwym porwaniu Sullivana. Następnego dnia Nate i Elena jadą na lotnisko, skąd ma wyruszyć samolot z zapasami dla eskapady Marlowe. Akcja jest dość niebezpieczna, dlatego Nate prosi Elenę, by ta zostawiła go na lotnisku i sama odjechała stąd jak najdalej, po czym po raz kolejny wyznaje jej miłość. Kobieta wsiada do jeepa i zamiast odjechać, po raz kolejny oferuje swoją nieocenioną pomoc. Tym razem umożliwia Drake'owi dostać się do odlatującego samolotu. I w tym momencie odlatuje nie tylko samolot, ale i scenarzyści, bo w to, co za chwilę się wydarzy, uwierzyć jest ciężej niż w Sasquatcha z dwójki. Drake doprowadza do wybuchu zaopatrzeniowca, wspina się po siatce wystającej z samolotu lecącego z prędkością osiemset kilometrów na godzinę, po czym wyskakuje bez spadochronu, w locie łapie się skrzyni ze zrzutem i ląduje na środku pustyni, zupełnie jakby było to dla niego codziennością. Przypominam tylko, że Cutter połamał się skacząc przez płot.
Nic takiego,
Drake przez kilka dni wędruje bez wody i jedzenia. Szkoda, że nie wziął ze sobą aparatu, bo mógłby wtedy zrobić zdjęcia Fata Morgany, która była jego jedynym towarzyszem. Co jakiś czas Sullivan w jego myślach pomaga mu wstać, aż jakimś cudem zaprowadza go do opuszczonego miasta, gdzie aż roi się od ludzi Marlowe. Drake ze skrajnie wycieńczonego gościa na granicy śmierci zmienia się w maszynę do zabijania. Roznosi pół miasta, aż w końcu kapituluje. Szczęśliwie jednak pomaga mu plemię Salima, które chce ochronić potężną moc płynącą z wnętrza pustynnej Atlantydy. Catherine nigdy nie znalazłaby zaginionego miasta, gdyby nie Sullivan, którego więzi. Plemię Salima decyduje się zatem pomóc Drake'owi w odbiciu przyjaciela. Akcja idzie zgodnie z planem i Sully zostaje przejęty, jednak Catherine odnajduje zaginioną pustynną Atlantydę. Drake i Sully biegną jej śladem, wchodzą do tajemniczego miasta, a ich oczom okazuje się ogromna fontanna, która najwyraźniej utrzymywała starożytną cywilizację. Ich radość ze znalezienia wody na pustyni nie trwa jednak długo, bo chwilę później zjawia się Talbot i Marlowe, którzy strzelają do Sully'ego. Drake za wszelką cenę próbuje dopaść zabójców przyjaciela, ale wokół jest już pełno sekciarzy Marlowe. Szczęśliwie jednak wszystko okazuje się halucynacją po wypiciu wody z fontanny, z której cuci nas Sully. Drake jednak jest innego zdania. Przywódca plemienia opowiadał mu legendę, w której to król Salomon zamknął w mosiężnym naczyniu dusze zbuntowanych dżinów. To nie woda, a uwięzione w lampie rozwścieczone moce, które zostały później do niej wrzucone. I to właśnie dlatego w trosce o porządek świata Francis zatuszował efekty swoich poszukiwań. Catherine próbuje wydobyć naczynie, jednak Drake powoduje wybuch, co z kolei powoduje zawalenie się całego miasta. Marlowe kończy zasypana żywcem, a Talbot po finałowym pojedynku z Salim i Drake'iem spada z wysokości, ale odnosi przy tym obrażenia dużo większe niż Charlie Cutter.
A, jaki ból!
Po wszystkim nasza trójka spotyka się na lotnisku. Sully dochodzi do wniosku, że jest już stary i nie doczekał się syna, jednak może być wdzięczny, że los skrzyżował jego drogi z Drake'iem, który niejednokrotnie mu go zastępował. Oddaje Nate'owi pierścień i sugeruje, by ten wręczył go wybrance serca. Cała trójka oddala się do samolotu, nieco podobnego do tego, którego rozbili Nathan i Elena podczas swojego pierwszego spotkania.